Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Witam was w nowym odcinku. Drugi odcinek klepie jednego dnia. Biorę KTM-a, robimy stunt z ziomeczkami. Dwa KTM-y, Yamaha Gleczana po drobnych naprawach.
Hopie, pa jak teraz chodzi, kurwa.
Widzisz, jaką masz picobello śrubkę?
Szybki serwis.
Kurwa.
Tak.
A wiesz, że to była właśnie cięta śrubka?
Co?
Ta śrubka, co jest wkręcona, była cięta.
A, czyli profesjonalnie, elegancko do tego modelu akurat. My się tutaj pod las, co? Bo tam na szlabanie jeszcze trochę piasku jest na asfalcie, a tu pod lasem na początku lasu jest spoko asfalt.
Spoko loko. Pa, pa. Ale ostatnie ślady BMK zostawiłem na tym.
Widziałem je, ty. Widać, że stąd miejscówka żyje, nie?
Trzeba tradycję dotrzymywać.
No jak? Cieknie habek, czy nie?
Chyba jeszcze woda po wczoraj.
To woda to jest, ale tutaj sucho.
Ale twardy jest.
No to dobrze, ale patrz, farbę wyżarło mi, kurde.
Wkładkę zmień sobie, jak
Właśnie, kurde, tutaj zmieniałem wczoraj tą z dołu, bo nie było, czaisz, i mi pociekł habek.
A wiesz, a płyn hamulcowy strasznie żrący.
No tak, toż ten zacisk ładnie wyglądał, a przychodzę, tydzień czasu stał u mnie.
Wyżarło.
Patrzę, dobrze, że felgi nie wyżarło, bo na feldze miałem. Co, lecimy? Ale zaraz będę dawał na jednym kole. Wiecie, że chory jestem, gardło mnie strasznie boli. Mam normalnie takie strupy w gardle. Nie wiem, czy bucików nie zmienić do stuntu. Już nie chce mi się zmieniać. O, jaki stunt! O kurde, ty! Pa, co zrobił? Ładnie! Ale cyrkla skleił jednego normalnie. Habek mi ciekł, ale już naprawiony jest. Teraz twardsza dużo klamka. Ja tak się zastanawiałem ostatnio, jak jeździłem, że jakoś mi za głęboko wchodziło. A tam po prostu ten przewód, co idzie do zacisku, to tam jednej podkładki. O kurde, ale poszli. Tam jednej podkładki brakowało. Ja nie wiem, jak to dopiero po takim czasie w ogóle zaczęło ciec. To jest życie, kurwa.
<laughs> Pa, ogarnia to. Luz. Trójeczka, no. Na endurasach, kurde, ciężko. Jak ściąga. No. Ściąga typa. No, musisz, bo ściąga. Ty, ziomek, dawaj tako. Czwórka i piąt. To czwarty bieg elegancko. Ale już musiałem wysprzęglić, fajnie się na plecy kładłem. Dobra, może z nóżką na siedzeniu coś po kminie, po szponce. Elegancko. Gdzie ten wentyl, co? <laughs> Próbowałem tym KTM-em na kole latać, to właśnie na kostce strasznie mnie ściągało. Kostka lubi trochę większe prędkości, zauważyłem.
Ja nie chcę
Co?
dużo spuszczać, żeby mi nie wyrwało tego.
A, no.
Halo, co tam?
Bo ty na dętce z tyłu masz.
No.
Ja to lubię jechać.
Ty, ja to kurde tako, myślę, że zaraz kurtkę zrzucam i jakieś kurwa kombosy zaczyna pierdalać. No strasznie ona ruchy ogranicza.
Ale fajnie tak pojeździć.
Fajnie tak kurde, nie?
No, widziałeś tak sobie, tak już tak sobie jechałem. O, to na samym hamulcu jechałem.
Dobra, to ja do niego przedzwonię.
A
I jak się wyuczyłeś, co?
Że co?
Ty.
Gleczan już się przyciery napierdala normalnie.
Widziałem, leciutko, se wolniutko jedzie, se
To też sobie zrobiłem przycierę.
No.
hamuje.
O, kiedy to był ten przełom, co robiłem zawory.
No.
Po zaworach już przyłamałem się, zrobiłem przycierę, a później już z górki.
Wiesz co, ja myślę, że to po prostu jak my jeździmy czy tam w terenie, czy gdzieś, to bardziej tam jesteśmy wyuczeni do jazdy, czy coś tak samo, no w lesie, jak tam na gumę. A jakbyśmy jeździli ciągle na asfalcie, to byśmy się przyzwyczaili do asfaltu i może coś by lepiej wychodziło na pewno.
Nie, no tak.
Tak jak na wakacjach lataliśmy na supermoto.
No tak. No tak, już inne gumy były, nie?
No.
Co?
Na telefonie mnie nagrasz?
No pewnie. A ty mnie też trochę pogrywasz później?
Pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
Widzisz, nawet nie opadł. Dobry stunter i się jeszcze gapi w kamerę.
No czemu tak zadupy w górze u niego?
No.
Uginany.
Co?
A później czemu opon nie ma?
No ogólnie go jeszcze, o. Śruby jeszcze są.
A, to ty masz stopy jeszcze.
Weź mnie nagraj, jak napierdalam na kole.
O, ładnie siadło. Jebany.
Jebana suka!
Jeszcze!
Bo jakiś ślad długi z hamowania, ty!
No. No.
Dawaj, dawaj!
Robię to jeszcze raz, Gleczan, nagraj.
Dobra.
O, ja na gaz, on z gaz.
No i ogólnie tak właśnie mija nam niedziela. Elegancko, na sportowo. Każdy zadowolony, bo każdy lubi stunt i palenie gumy. No i co? No i elegancko tak sobie właśnie spędza człowiek czas przy tak ładnej pogodzie.
Racks all in my pocket, stacks on me, no wallet. Racks all in my pocket, stacks on me, no wallet. Racks all in my pocket, racks all in my pocket.
Nie, już fantazja ciebie niosła, co?
No, już mnie niosło.
No, ja to wreszcie też prawie nakryłem hamulcem, się uratowałem.
My patrzymy, Gleczan leci. Ty, ledy taką podkładem wiszą.
<laughs> Się ciągnęły?
No bo wie pan się do rowu.
<coughs> Mi się kurczę ten łapa już tak wiesz, już zmęczyła, bo jednak
Bo wyjebałem się do rowu.
Ale tylko jak na kole leci.
ile my godzin dzisiaj jeździmy, nie?
Strasznie pompują się nadgarstki.
Ej, Gleczan, zakładaj koła supermoto do tego.
No, ale dużo pojeździliśmy dzisiaj.
Fajna sprawa, ja też zostawię jeszcze supermoto,
No od której? Od 10.
No.
No bo płaciły sobie.
Mu opon nie szkoda.
No, dla Gleczana nie szkoda opon, a nam szkoda, więc my musimy rzucić supermoto, a Gleczan zostawia te i jeździmy na supermoto <laughs> jakieś.
A no nie no. O. O.
Jakieś wyższe ma. Albo sobie wyższe po prostu trampki jakieś zwykłe kup. Na Vinted znajdź.
No.
Ej, co to daje, że to powietrze tak spierdala?
Bo ci tutaj się jak pracuje zawieszenie to powietrze.
Ale niby nie można spuszczać z tego powietrza, jak motocykl stoi wciśnięty, jakby jest skompresowane zawieszenie.
A, tak?
Jak najlepiej jak na stojaku.
No i wtedy dopiero można spuszczać, tak słyszałem.
A, okej.
Temu u siebie wywaliłem.
Ty my jeździ się motor czy nie?
Nie baw się więcej, Gleczan.
Nie wiem, nie chce mi się chyba.
A ty co zrobiłeś?
<laughs> To samo.
Ty do końca spuściłeś, ja tylko klikłem.
Dobra, ziomale, jak wam się podobało, łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagramkę, do którego macie link w opisie pod filmem. Zamawiajcie ciuszki, to nie pali gumy i wlepy.
A tu będzie biwak na wakacje.
Gdzie macie też do
A tutaj będzie...
Gruba impreza z widzami.
sklepu link w opisie pod filmem. Tak, będzie tutaj gruba w tym lesie impreza z widzami, tak więc ziomy, obserwujcie te filmy, subskrybujcie kanał, żeby być na
A trzeba będzie coś wykminić.
Tu będzie stał namiot, tu grill, a tu dziewczyny będą tańczyć.
bieżąco. Tak. Tak, tu dupeczki będą tańczyły.